Głębokie relacje w wieku 15 lat, słaba sprawa. Dlatego, że tacy młodzi ludzie zawiązują więź między sobą, czyli on jakby luzuje więź z tobą jako matką, która powinna się jeszcze mieć bardzo duży wpływ na niego i poddajesz go wpływowi dziewczyny, która ma takie, a nie inne zachowania. I teraz nie ma procesów wychowawczych, które rodzic powinien stosować do dziecka, a procesy wychowawcze jakby wywiera na nim ta dziewczyna, która jest tak samo, ja bardzo przepraszam, głupiutka jak on. Czyli ma też 15 czy tam 16 lat. Ileż to tam jest rozumu? I oni w tym momencie weszli w głęboką więź, prawdopodobnie też seksualną. I to już pogłębiło tę więź, bo seksualność pogłębia takie przywiązanie ludzi do siebie. I oni teraz zaczęli wywierać na siebie wpływ. I to teraz będzie tak, że wszyscy inni idą na bok, czyli ty też, tak? Nie będą działy się procesy rozwojowe, bo w momencie, kiedy dziecko podejmuje życie seksualne w wieku 15 lat, zatrzymuje się rozwój mózgu, jakby tak się to dzieje, człowiek nie podejmuje pewnych procesów uczenia się, które jeszcze powinien się nauczyć, czyli zakochiwanie się, platoniczna miłość, tęsknota, próba budowania więzi, która powinna być jedynie próbą, ja bym powiedziała, z kilkoma osobami, nie że jedną wchodzę głęboko i mocno. I dlatego tak jest. Co tutaj możesz pomóc? Musisz pamiętać, że istnieje coś takiego jak syndrom Romea i Julii. Jeżeli ty będziesz zabraniać czegoś, to to będzie wzmacniać ich więź. Czyli oni będą ze sobą aż do śmierci. Jeżeli ty powiesz ok i odstąpisz od nich, zostawisz ich samych sobie, to prawdopodobnie to, co się stanie, to będzie to, że oni w którymś momencie dojdą do wniosku, że nie chcą być ze sobą. Bo w tym wieku to jest naturalne. Nienaturalne jest, że tak silnie ludzie wchodzą. To, co ich wpycha silnie, to właśnie to, że oni czują, że oni razem stoją przeciwko światu, czyli w ich wypadku razem stoją przeciwko rodzicom, nie? Twój błąd, że pozwoliłaś na to. Trzeba mówić, to jest za wcześnie. Nie wchodzi się w takie głębokie relacje. Pierwsze relacje, że chłopak chodzi z dziewczyną, nie? Że tam jakoś coś się zaczyna dziać, no to musi być te 18 lat, nie? Musi być. Więc teraz co ja bym zrobiła na twoim miejscu jako matka? Zrobiłabym 3 kroki do tyłu, nie wypowiadała się, jakby robiła wszystko i czekała, aż to się rozpadnie. Rozpadnie się i to ci gwarantuję. A wtedy wróć do więzi z synem i zacznij go wychowywać i tłumaczyć mu. Pamiętaj, synu, jesteś za młody na więzi. Jeszcze tego nie dźwigniesz. Jest teraz to czas, kiedy ty masz się uczyć, iść na studia, rozwijać się, te rzeczy mają się dziać. Jeżeli wchodzisz na takim etapie, będzie w tobie niedorozwój.
Musisz mu to pomalutko tłumaczyć, ale dopiero wtedy, jak dziewczyna zniknie z horyzontu. Jeżeli ona w ogóle jest jeszcze toksyczna i ma te agresywności w sobie, no to wiesz, to jest fatalna sprawa. Więc ja jestem osobą wierzącą, więc ja jeszcze bym się modliła i prosiła Boga, żeby Bóg tę dziewczynę zabrał z życia mojego syna. Trzymam kciuki, bo sytuacja jest dramatyczna, ale jest do uratowania, bo na szczęście mają tylko po 15 lat, więc jeszcze kiełbie wełbie, ona też. I to, co pamiętaj, nie dogadzaj tak pannie, jak przychodzi do twojego syna. Tak? Nie dogadzaj, nie załatwiaj, bo ona się poczuje zbyt tak, przepraszam za słowo, rozbestwiona w tym. Tak? Trzeba po prostu poczekać, niech odejdzie na poważne związki, takie z głęboką więzią, 23 najwcześniej. Najwcześniej. A próbne takie jakieś, jak ja mówię, miłości, jakieś próby, coś, 18+, tak? Człowiek musi mieć pewien rozwój w głowie, żeby do takich rzeczy podejść.